Witam na kanale Social Punch. W dzisiejszym filmie omówię nadchodzącą galę UFC 323, która wydaje się być bardzo interesująca, tym bardziej, że zobaczymy na niej dwóch polskich zawodników. Na samym początku przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, jeśli ten film Ci się spodoba, ponieważ pomoże mi to w dalszym rozwoju, a także zachęcam do aktywnego udziału w komentarzach, aby wyrażać swoje opinie. Gala rozpocznie się z soboty na niedzielę o północy i będzie w całości dostępna na kanale Polsat Sport 1. Na pierwszy ogień idzie chyba najciekawsza walka dla polskich kibiców, czyli Jan Błachowicz kontra Bogdan Guskow. Wydaje się, że jeśli Błachowicz zachowa zdrowy rozsądek w taktyce na ten pojedynek, to korzystanie z deficytów Guskowa powinno być wystarczające. A dlaczego? Już tłumaczę. Legendary Polish Power i potężne low kicki to coś, co mówi samo za siebie. Niestety mam wrażenie, że ostatnie pojedynki Jana Błachowicza to takie ciągłe gdybanie, bo gdyby przypieczętował trzy ostatnie, trzecie rundy z Ankalajewem i Pereirą, byłby w zupełnie innym miejscu i oczywiście również po operacjach barków, ale nie mówilibyśmy o pojedynku z Guskowem i myślę, że ta walka to jest możliwość dla Polaka, żeby przerwać niekorzystną serię i zacząć nowy, niestety prawdopodobnie ostatni rozdział swojej kariery. Przeciwnik Błachowicza, mimo że ma 33 lata, to może być to walka o taką wymianę pokoleniową dla Uzbeka. I Guskow jest względnie szybki, jak na kategorię półciężką, ale ma w zwyczaju podczas walki trzymać bardzo nisko opuszczone ręce, bardzo nisko, nisko opuszczoną gardę, jeśli w ogóle ten jego styl można nazwać gardą. Uderza mocno i uwielbia atakować takim bezpośrednim, prawym, takim niby sierpowym, ale bardziej krzyżowym, crossowym, bo jest on wyprowadzany z poziomu właśnie bioder, z poziomu tej jego, nazwijmy to, gardy. Często inicjuje właśnie ataki z tych niskich rąk, atakuje na głowę, no i woli stójkę. Często opiera pracę na nogach, dystansie, ale każdy, kto z nim walczył, potrafił go trafić właśnie ze względu na jego styl walki. Dodatkowo jest jeszcze jedna rzecz, która brzmi jak woda na młyn dla Janka. Jego przeciwnik przyjmuje mnóstwo niskich kopnięć, a wyglądają te przyjęcia, jakby były kompletnie bez obrony. Co w połączeniu z tym, że każdy jego przeciwnik go trafia na głowę, patrząc na siłę Janka Błachowicza i silne uderzenie, no to tak jak powiedziałem na samym początku, to wydaje się wystarczające. Dynamika walki w stójce Uzbeka może być czymś, co pozwoli mu uciekać od akcji zapaśniczych Janka. Chciałbym, aby Polak go poddał, jednak najbardziej prawdopodobne wydaje się dla mnie być rozwiązanie tej walki na punkty. Też patrząc w tył, w ostatnie walki Janka.
I Janek będzie trafiał Guskowa w stójce i może go obali. Ale to wszystko. Nie wiemy, czy po takiej długiej przerwie, po operacjach, które przeszedł Polak i od ostatniej wygranej właśnie Błachowicza, nadal stać go na potężny, nokautujący cios. Właśnie dlatego myślę, że ta walka skończy się na punkty, ale wygra ją Polak. Kolejną walką, która jest równie ciekawa dla Polaków, jest walka, która odbędzie się blisko początku tej karty walk, czyli walka Iwo Baraniewskiego z Ibo Aslanem. Największy atut Iwo jest chyba każdemu dobrze znany. Jest to oczywiście potężny, nokautujący cios i to jest niewątpliwie to, o czym się mówi najgłośniej. Jednak swoją historię Iwo Baraniewski ze sportami walki zaczynał, czy też po prostu wywodzi się z judo, co sugeruje, że nie tylko jego stójka jest jego dobrą stroną. Nie widzieliśmy tego w walkach tak często i tak licznie, jak tych nokautów i tych skończeń w pierwszych rundach. Jednak może to być pewnego rodzaju ucieczką w trakcie walki, gdyby coś nie szło po jego myśli. Ale ta walka, patrząc również na styl Turka, może być istnym szaleństwem. Aslan też lubi się bić w wymianach, przez co możemy być świadkami walki na śmierć i życie. Turek ma pewien znaczący minus. Jest bardzo chaotyczny w swoich kombinacjach i to pokazał m.in. w walce z Ionem Kutelabą, co też w tej walce można zauważyć jeszcze inną rzecz, ale gdy zaczyna uderzać, opuszcza drugą rękę i skupia się tylko na urwaniu głowy rywala. A drugą rzeczą jest coś, co ktoś pod właśnie highlightem z tej walki z Kutelabą napisał w komentarzu, czyli że Ibo ma dużo do nauczenia się, dużo do przestudiowania, zwłaszcza w grapplingu. I dlatego powiedziałem, że te judo, grappling, zapasy mogą być tą płaszczyzną, do której może uciekać się Iwo Baraniewski, jeśli ta stójka nie będzie szła po jego myśli, chociaż nie wydaje mi się, żeby ta dysproporcja była na tyle duża, tym bardziej po takich pojedynkach, jakie toczył Iwo, żeby musiał uciekać się do takich właśnie sposobów. Szczególnie ta walka z Kutelabą każe mi myśleć, że jest możliwość na to, aby Iwo Baraniewski znalazł lukę w grze Turka i posłał go na deski. Uważam, że skończy go w pierwszej rundzie. I moim zdaniem będzie to knockout albo TKO. Jeśli nie to, to uważam, że Iwo nie będzie miał większych problemów, żeby poddać Turka. W walce wieczoru będziemy świadkami możliwe, że rekordowej walki. Dlaczego? Ponieważ Merab Dvalishvili będzie próbował pobić kolejny rekord, tym razem rekord obron w roku kalendarzowym. I Petr Yan nie jest pod wrażeniem, czyli jego przeciwnik, nie jest pod wrażeniem ilości walk w jednym roku Gruzina, bo jak sam powiedział, gdyby on mógł walczyć w domu, bo jak twierdzi Las Vegas właśnie jest domem dla Meraba, bo tam trenuje, tam ma dom, tam mieszka, to mógłby zawalczyć nawet 10 razy w ciągu roku. A Merab wydaje się być zawodnikiem, który mógłby bić rekordy Guinnessa w kategorii zmęczania, zamęczania i tłamszenia rywala, nawet jeśli miałoby to trwać kilka godzin. No, cardio Gruzina to jest coś, czego wielu na pewno mu zazdrości. I będę w dużym szoku i pod dużym wrażeniem, jeśli Petr Yan poczynił tak duży progres, aby przeciwstawić się Merabowi na dystansie 5 rund. Rosjanin jest znany z tego, że jest w miarę niebezpieczny w stójce i też raczej nie będzie na początku walki odstawał kondycyjnie, ale to nie wystarczy. Era Dvalishviliego w kategorii koguciej to inny level. A do rozwiązania tej walki prowadzi mnie jedna myśl i jedna statystyka, jeśli tak to można nazwać. Nikt w zawodowej karierze nie wygrał z Petrem Janem przed czasem, nie licząc oczywiście całkowitej głupoty ze strony Rosjanina w walce ze Sterlingiem. Wydaje mi się, że też Merab, zmęczony może tą ilością walk w trakcie tego roku, będzie po prostu zmuszony do tego, aby tą walkę przeciągnąć w swoim stylu i nie będzie liczył na jakieś efektowne skończenie przed czasem, więc uważam, że ta walka potrwa pełne 25 minut kolejnego zamęczania i kolejnej dominacji Meraba Dvalishviliego, który jedynego zagrożenia może upatrywać w zawodnikach z wyższej kategorii wagowej, bo swoją dywizję po tej walce wyczyści. Drugim mistrzowskim pojedynkiem na tej karcie będzie walka Aleksandry Pantoży z Joshuą Vanem. Obszar zapasów i szeroko pojętego parteru to płaszczyzna Pantoży i jego doświadczenie też przekłada się na presję, którą nakłada na swoich rywali. Jeśli Aleksandr narzuci swoją grę, ale nie wystrzela się z tlenu jak w walce z Ercegiem, to ma zwycięstwo, wydaje się, w garści. Ale naprzeciwko staje młody, może nie tak doświadczony, ale żądny tronu, żądny władzy w tej kategorii wagowej Joshua Van. Jest w mojej opinii fenomenem tej kategorii wagowej. Każdy wokół UFC w pewnym momencie się nim zachwycał i tylko czekał, kiedy nadejdzie moment, by mógł się sprawdzić z mistrzem. Ten moment nadszedł i teraz pytanie, czy Joshua Van jest na takim poziomie, by pokonać rozpędzonego Pantożę, który dwie swoje ostatnie walki kończył przed czasem. Niewątpliwie atutem Vana jest jego psychika. Ciężka historia jego rodziny oraz młody wiek powoduje, że nie będzie go łatwo złamać. Do tego walczy dobrze w stójce. To będzie płaszczyzna, do której Van musi za wszelką cenę się uciekać i za wszelką cenę musi jej bronić. Musi bronić obaleń i musi utrzymywać tą walkę właśnie na nogach. Joshua nie ma praktycznie żadnej takiej zewnętrznej presji. Ma 24 lata. Jeśli pokona w takim wieku Pantożę, wow. Będzie miał papiery, żeby stać się goatem tej kategorii w przyszłości. Jeśli przegra, to ma nadal mnóstwo czasu na poprawę słabych stron. Jednak moim zdaniem doświadczenie i ciężkie momenty, przez które przechodził Pantoja oraz jego zapasy To coś nie do nadrobienia. I będę kibicował reprezentantowi Birmy, bo po prostu byłaby to piękna historia, jeśli by wygrał. Ale ja widzę w tej walce decyzję na korzyść mistrza. Na tej gali nie zabraknie dużo innych ciekawych pojedynków. Między innymi zmierzy się tam były mistrz Henry Cejudo z Peytonem Talbotem. I niestety Henry jest w ciężkiej sytuacji w swojej karierze. Tylko teraz, czy on komukolwiek musi coś jeszcze udowadniać po tym, jakie zbudował, nie wiem czy dziedzictwo, no ale jaką historię zbudował swoją karierą. Od ostatniej jego wygranej w UFC minęło ponad 5 lat. Ostatnie 3 walki, które stoczył po jednej w każdym roku, 2023, 4 i 5, to walki przegrane. Pytanie, czy Cejudo jeszcze wróci na ten taki ostatni zryw w swojej karierze? Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że wygra z Talbotem. Nie jestem w stanie powiedzieć, w jaki sposób, ale po prostu mówię to w ramach ciekawostki, że ta walka też zapowiada się znakomicie, jak zresztą cała reszta karty walk. Do tego znany z wielu bardzo wiralowych filmików na YouTubie, na TikToku, na Instagramie Brandon Moreno, który będzie walczył z Tatsuro Tairą. To też wydaje się ciekawa walka, czy właśnie Moreno jako taki gatekeeper już tej kategorii wagowej w UFC powstrzyma Tairę, który będzie chciał zabrać jego miejsce w rankingu, a Taira z tylko jedną przegraną na swoim koncie i z ostatnio dobrym występem w sierpniu. Ze znanych Polakom lub po prostu fanom MMA nazwisk na tej gali również zmierzy się Chris Duncan, który ostatnio pokonywał po kolejnej ciężkiej walce Mateusza Rębeckiego. Ciekawe, co jeszcze uda mu się zwojować w tej kategorii lekkiej. Do tego na karcie przedwstępnej Marvin Vettori, który znajduje się bardzo nisko w rankingu. No, pamiętamy te jego świetne czasy w kategorii średniej. Zobaczymy też, czy uda mu się odbudować. Do tego Turner walczący z Edsonem Barbozą. To też są nazwiska, które w jakiś sposób na pewno przykują uwagę niejednego fana MMA. A do tego, jak dla mnie, jedna z ciekawszych walk, która nie jest na karcie głównej gali UFC 323, czyli walka Faresa Ziama z Nazimem Sadykowem, ponieważ jest to walka w kategorii lekkiej i zawodników nierankingowych, ale zawodników, którzy znajdują się odpowiednio w kontekście Ziama na 21 miejscu w rankingu według Tapology oraz Sadykowa, który znajduje się na 25 miejscu.
I uważam, że ta walka to może być taki wyznacznik do tego, kto, taki eliminator, kto osiągnie w tej kategorii wagowej, tej najcięższej kategorii, najbardziej obsadzonej, po prostu więcej. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli ten film Ci się spodobał, to proszę o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału oraz polemikę w komentarzach, ponieważ pomoże mi to w dalszym rozwoju. A ja dziękuję i do usłyszenia w następnych analizach i następnych zapowiedziach gali.